Tu znowu nie chodzi o to, aby jakby tak bezrefleksyjnie uczyć się, czy zakuwać ten materiał, uczyć się go na pamięć, tylko aby go zrozumieć i umieć przedstawić komuś innemu w prosty sposób.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojciech Struzik, a ty słuchać będziesz kolejnego odcinka podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych skutecznym i efektywnym rozwojem osobistym. Dzisiaj chcę powiedzieć o sposobach na efektywne uczenie się. Bez względu na to, czy zakuwasz do egzaminów, czy przygotowujesz się do jakiegoś wystąpienia publicznego, czy przygotowujesz jakąś prezentację, czy po prostu uczysz się na własne potrzeby. To, o czym chcę dzisiaj mówić, pozwoli Ci zrozumieć krok po kroku, na czym polega uczenie się i jak tę wiedzę przekuć w praktykę, czyli jak to, o czym będę mówił, możesz zastosować do tego, aby uczyć się bardziej efektywnie. Ten odcinek będzie krótki, ale efektywny, więc czas się skupić, a na wszelki wypadek warto zapisać sobie ten odcinek, czy to poprzez kciuka w górę na Facebooku, czy w jakiś inny sposób, tak żeby łatwo do niego trafić. Na wypadek, gdybyś potrzebował powtórzyć sobie jakiś fragment z tego materiału. Z mojego doświadczenia możemy mówić o czterech filarach efektywnego uczenia się, czyli czterech różnych metodach, tak można powiedzieć, takich najbardziej efektywnych. I chcę Ci powiedzieć, na czym one polegają, co to są za metody. Pierwszą z nich i myślę, że chyba najważniejszą metodą, taką najbardziej skuteczną, ale w pewnych obszarach, będzie taka metoda zwana głębokim przetwarzaniem. I ta metoda polega na zrozumieniu dlaczego, nie dlaczego ja się uczę, tylko dlaczego czy o co chodzi w tym konkretnym materiale. Chodzi po prostu o dogłębną analizę, o zrozumienie, o krytyczne myślenie i takie praktyczne podejście do tego, co z tą wiedzą w przyszłości mogę zrobić, czy chcę zrobić. I żeby tak pokazać kontrast, to kiedy po prostu zakuwasz na pamięć po to, żeby zdać i zapomnieć, czyli takie typowe Z, 3 razy Z, zakuć, zdać, zapomnieć, to dotykasz przetwarzania płytkiego, czyli nie angażujesz się w treść, którą przyswajasz, czy będziesz przyswajać. Metody wykorzystywane do uruchomienia głębokiego przetwarzania zakładają zwykle, że będzie duża interakcja, będzie duża interaktywność z materiałem edukacyjnym, z tą treścią, którą będziesz chciał przyswajać. I będzie to polegało na przykład na dyskusjach o tym materiale. Będzie to wymuszało liczne refleksje tak naprawdę nad tym materiałem. Właśnie to zrozumienie, dlaczego tak, a nie inaczej dzieje się z tą treścią, czy co dzieje się w tym treści, jaki jest problem związany z tym, czego się uczę. Będzie to też taka konfrontacja różnych punktów widzenia i świetnie się tu sprawdzi ta metoda na przykład w uczeniu się z kilkoma osobami albo w takim świadomym podejściu do tego, że umiem ze sobą porozmawiać o jakimś materiale. Mam pokłady, uruchomione pokłady krytycznego myślenia. Myślę, że świetnie się tutaj też sprawdzą mapy myśli, które wspierają taką samodzielną, a czasami myślę też grupową interpretację tego materiału, analizę tych treści, których się uczysz. I mimo różnorodnych narzędzi warto skupić się na takim odręcznym tworzeniu map na przykład. Tak? Mówię o narzędziach, które pomagają tworzyć mapy myśli. Sam z wielu takich korzystałem, ale w procesie przygotowania materiału na przykład, czy to do podcastu, czy do wystąpienia. Natomiast w procesie edukacyjnym warto uruchomić rękę, wtedy taka oś ręka-oko uruchamia się i pogłębia się proces przyswajania tego materiału. Świetnie też sprawdzą się w trakcie przygotowywania odręcznie takiego materiału notatki wizualne. Najlepiej, jeśli będą jeszcze w tych notatkach wykorzystywane jakieś ikony, ikonografie, symbole, emotikony, coś, co nasz mózg też lepiej przyswaja, czy lepiej pozwala mu to trwale utworzyć takie połączenia neuronalne, czyli utrwalić w pamięci ten materiał. Przy okazji map myśli warto też korzystać z różnych symboli i ikon. Tak jak powiedziałem, mózg lepiej przyswaja również takie informacje, nie tylko tekst, raczej hasłowo i okraszone to jakimiś rysunkami, ikonami, emotikonami. Warto też powtórzyć własnymi słowami ten materiał, który zgłębiasz. Warto też korzystać z możliwości uczenia się z innymi. Tak jak powiedziałem, ten proces nauki grupowej, ta dyskusja, ta debata o jakimś materiale będzie również wartością dodaną w procesie uczenia się przy tej metodzie właśnie pogłębionej analizy, pogłębionego przetwarzania, czy też przyswajania na przykład. Myślę, że to może być bardzo istotne na szansę zapamiętania. Ten mózg tworzy wtedy trwalsze połączenia nerwowe, neuronalne. Jeśli w dyskusji pojawią się emocje, bo one przy debacie zwykle się pojawiają, ktoś próbuje uruchomić czy udowodnić swoją rację, czy przedstawić może swoją rację, no to takie połączenie materiału edukacyjnego z różnymi emocjami również pozytywnie wpływa na lepsze zapamiętanie tego, co przetwarzasz. I to było głębokie przetwarzanie, głębokie przyswajanie, przetwarzanie, analiza, refleksja.
Myślę, że teraz przejdę do innej metody, która jest dość popularna w świecie, szczególnie w pewnych kręgach, dosyć szczególnych kręgach, dlatego warto o tej metodzie powiedzieć. Drugą metodą, którą chcę Ci przybliżyć, jest metoda spaced repetition, czyli powtarzania w czasie, powtarzania w jakichś cyklach, w odstępach. Przy okazji tej metody warto sobie przypomnieć, czy zapoznać się z takim pojęciem jak krzywa zapominania. To jest krzywa, która również jest nazywana krzywą Ebbinghausa, czyli autora takiego badania, które pokazywało, że w jakim stopniu zapominamy, czy tracimy tę wiedzę, którą przyswoiliśmy w jakimś momencie. Tą krzywą pokazuję tutaj gdzieś w tym momencie na wykresie. Warto sobie zobaczyć, jak to wygląda, bo ona pokazuje, że zapominamy bardzo szybko. Nawet kilkadziesiąt minut po przyswojeniu jakiegoś materiału potrafimy zapomnieć niemalże połowy z tego, co właśnie przed chwilą staraliśmy się zapamiętać. I przy okazji tego badania i tego materiału o zapominaniu właśnie wymyślono metodę spaced repetition, czyli takiego powtarzania tych treści, które chcemy czy powinniśmy przyswoić. Jak zatem opanować to zapominanie, jak spowolnić albo zmienić krzywą zapominania? W łacinie jest taki zwrot, takie powiedzenie repetitio mater studiorum est, czyli powtarzanie jest matką wiedzy. A zatem to cykliczne powtarzanie w dużym stopniu utrwala czy pomaga utrwalić ten materiał. Dokładnie tak, jak się domyślasz. Sekret, a może raczej nie sekret, ale skuteczność tej metody właśnie polega na tym, że ten sam materiał powtarzasz kilkukrotnie w pewnym czasie, w pewnych odstępach czasu, czyli na przykład uczysz się co drugi dzień jakiegoś materiału, czy codziennie przez jakiś krótszy okres czasu powtarzasz sobie ten sam materiał. Oczywiście, że za każdym razem, jak go będziesz powtarzać, krzywa pokazuje, ja ją też gdzieś tutaj pokażę zaraz na obrazku, ta krzywa pokazuje, że w myśl czy w miarę tego, jak powtarzasz, utrwalasz coraz więcej tego materiału, a tak naprawdę zapominasz mniej tego, co właśnie się uczyłeś, a w związku z tym każde kolejne powtórzenie z jednej strony umocni to, co już powtarzałeś, będziesz mógł szybciej przejść pewne części, a z drugiej strony pomoże ci łatwiej zapamiętać te, które na przykład stanowią pewnego rodzaju problem. I za pierwszym razem, tak jak powiedziałem, jak ta krzywa prezentuje, możesz zapomnieć nawet kilkadziesiąt procent tego materiału, którego się uczyłeś, a regularne powtarzanie zwiększa automatycznie ilość tego materiału, który powinieneś zapamiętać i tak naprawdę zapamiętujesz. On się wypala w twojej pamięci, te połączenia neuronalne trwale zapamiętują tę treść. Ten sposób uczenia się sprawdza się świetnie w bardzo wymagających kierunkach, na przykład kierunkach medycznych, na studiach medycznych czy na studiach prawniczych, gdzie trochę trudniej jest zastosować tą pierwszą metodę, o której mówiłem, głębokiego przetwarzania. Tu bardziej chodzi o to, żeby przyswoić, zapamiętać, bardzo często zapamiętać, czyli nauczyć się na pamięć pewnej części materiału, jakichś kilku stron, jakiegoś prawa, czy jakiejś treści związanej z procedurami medycznymi, czy samymi zabiegami, czy biologią, jeżeli chodzi o kwestie studiów medycznych. Myślę, że to nie jest tak, że każda z tych metod, myślę, wiem, że to nie jest tak, że każda z tych metod działa odrębnie, bo możesz w pewnym momencie przy okazji wspomnianych wcześniej studiów praktycznych, czy przy przyswajania takich studiów prawniczych, czy przyswajania takich trudnych treści, można dla lepszego zapamiętania po pewnym czasie połączyć te metody i połączyć przetwarzanie, czy to powtarzanie w czasie z grupową dyskusją, która była przy okazji pierwszej metody, która pozwoli na jeszcze takie bardziej efektywne, trwałe zapamiętanie tego materiału, ale to jest możliwe wtedy raczej, kiedy już opanowałeś jakąś część materiału, że możesz z pamięci o niej dyskutować, a nie czytając pewne fragmenty z książki. Dlatego mówię, że te metody można ze sobą przeplatać i one świetnie się sprawdzają. O tym jeszcze też dam taką wskazówkę na sam koniec. Ta metoda, jak pewnie się domyślasz, jest o tyle trudniejsza, że wymaga dużej konsekwencji i takiej regularności. Ta metoda na pewno nie sprawdzi się w momencie, kiedy chcesz z niej skorzystać, kiedy nagle przypomniałeś sobie, czy przypomniałaś sobie, że masz coś do przygotowania na jutro, do nauczenia się na jutro, czy na za 2 dni jakąś dużą część materiału. Tutaj wymagana jest właśnie takie podejście z dużą determinacją, z takim dużym zaangażowaniem w proces uczenia się. Myślę, że to będzie bardzo istotne dla osób, które są bardzo świadome i bardzo zdeterminowane do tego, aby osiągnąć jakiś cel, a celem tutaj nie będzie chodziło o to, aby zdać tylko egzamin, ale żeby ta wiedza została z tobą na dłużej. Prawnikom, medykom, czy lekarzom, czy pewnym zawodom wiedza, której uczą się, jest potrzebna nie tylko po to, żeby zdać egzamin, ale żeby później świetnie wykonywać swój zawód, odnosić sukcesy. Powiem teraz o trzeciej metodzie. Ta metoda nazywa się metodą Feynmana. Nazywa się tak dlatego, że w ten sposób uczczono pana Richarda Feynmana, czyli takiego amerykańskiego fizyka i laureata Nagrody Nobla. I właśnie jego nazwiskiem nazwano metodę uczenia się, o której zaraz ci powiem. A ta metoda, czy te techniki uczenia się polegają na tłumaczeniu sobie skomplikowanych zagadnień w prosty sposób. Wydaje się to być banalne, natomiast bardzo często myślę, że mogłeś czy mogłaś doświadczyć też czegoś takiego, że jesteś na wykładzie albo oglądasz jakiś materiał gdzieś w internecie i ktoś, bardzo mądry przecież, mówi do ciebie w taki sposób, że czujesz się trochę słabo, trochę źle z tym, co słyszysz, bo nie do końca wszystko rozumiesz.
I ta metoda polega na tym, że chodzi właśnie o to, aby trudne treści przedstawić, jak powiedziałem, w nieskomplikowany sposób. Dzięki temu po prostu znacznie lepiej zrozumiesz materiał i łatwiej przyswoisz tę wiedzę. Tu znowu nie chodzi o to, aby jakby tak bezrefleksyjnie uczyć się czy zakuwać ten materiał, uczyć się go na pamięć, tylko aby go zrozumieć i umieć przedstawić komuś innemu w prosty sposób. Jest takie powiedzenie, że tylko osoba, która świetnie rozumie temat, jest w stanie przedstawić go w bardzo prosty sposób. Można powiedzieć zatem, że pozostali tylko myślą, że wiedzą. Z kolei jeszcze jest inne powiedzenie, że nawet bardzo skomplikowane zagadnienia, nawet bardzo trudne tematy, trudne rzeczy można przedstawić w taki sposób, że zrozumie to sześcioletnie dziecko. Ale myślę, że do wielu to nadal nie trafiło i być może jest to kwestia pewnych popisów oratorskich czy swojej elokwencji, aby używać trudnych terminów, aby używać trudnych obszarów zagadnień słownictwa, bardzo niszowego słownictwa. Także no, nazwijmy to szary człowiek, który chciałby się rozwinąć w tym obszarze, nic z tego nie zrozumie. I oczywiście, tak jak powiedziałem, takie jest założenie teoretyczne. Jak wygląda w takim razie ta metoda w praktyce? Myślę, że można, jak w wielu takich technikach, podzielić to na kilka etapów i ta technika, ta metoda pana Feynmana, czy metoda Feynmana może wyglądać w sposób następujący, w takich 6 punktach, gdzie pierwszym punktem będzie zapisanie tematu, który chcesz się nauczyć, czyli spisanie tego obszaru czy tej partii materiału. Następnie w drugim punkcie będzie na przykład wypisanie tego, co już wiesz na ten temat. W kolejnym, trzecim punkcie będzie zapisanie, jak byś to komuś wytłumaczył, tak żeby ten ktoś to zrozumiał. Kolejnym punktem, czwartym, będzie zidentyfikowanie twoich luk w wiedzy, czyli w trakcie tego, jak komuś, choćby wirtualnemu, to przedstawiasz, w pewnych momentach być może się zawieszasz, to to jest ten obszar, który można nazwać obszarem luki, który wymaga uzupełnienia. W piątym, kolejnym kroku będzie poszukanie odpowiedzi na te luki, czy znalezienie materiału do wypełnienia tych luk, czy jakby rozwiania pewnych wątpliwości, które się pojawiły. A szóstym krokiem będzie po prostu powtórzenie tego wszystkiego od trzeciego kroku raz jeszcze, aż w końcu nie będziesz miał żadnych, żadnych wątpliwości. Żeby to trochę uprościć, to można to zamknąć w 4 punktach, czyli wybranie tematu materiału, wytłumaczenie komuś, koledze, mamie czy sobie na głos tego materiału. W trzecim punkcie znalezienie znowu luk, takich miejsc, gdzie się zacinasz, gdzie się zawieszasz, gdzie brakuje ci wiedzy właśnie albo utrwalonej wiedzy. I czwarty punkt, uzupełnienie tych luk i ponowne objaśnienie komuś tego materiału już uzupełnionego i możesz to powtarzać do momentu, kiedy płynnie przejdziesz przez cały materiał. Ta metoda świetnie sprawdzi się na bardzo wielu płaszczyznach. Ja sam nieraz korzystam z tej metody, przygotowując albo przypominając sobie czasami materiał do wystąpień, szkoleń czy warsztatów, które prowadzę. Więc ta metoda świetnie się u mnie sprawdza, bo przygotowuję sobie prezentację, przygotowuję sobie skrypt, zaczynam prowadzić jakby takie uproszczone szkolenie, uproszczony warsztat. Patrzę, w którym momencie się zatrzymuję, gdzie muszę skorzystać z materiału, zobaczyć, o co chodzi. Zresztą na warsztatach czy wystąpieniach często pomagamy sobie jednak prezentacją, która nas naprowadza, która nas trzyma w ryzach tego, co mówimy i dlaczego to mówimy, ale na etapie przygotowań również jest to bardzo, bardzo pomocne. Szczególnie pomocne też jest to mówienie na głos albo tłumaczenie komuś realnie tak, jakby to faktycznie wyglądało, bo to jest trochę tak jak nauczanie kogoś. To jest taki kolejny filar, czyli kolejny filar jako uczenie kogoś. No i w ten sposób przejdę do tego filaru, do tego czwartego filaru, czyli uczenie siebie przez nauczanie innych. Można w tym wypadku świetnie połączyć to z cyklem Kolba, bo myślę, że ten cykl to jest coś, co jest naturalnym procesem uczenia się, a wokół tego narzędzia są, czy wokół tego cyklu Kolba są budowane również inne narzędzia, inne techniki, o których mówiłem trochę wcześniej. Myślę, że kiedy uczysz innych, to właśnie przechodzisz przez takie pełne koło tego cyklu Kolba, czyli wszystkie etapy uczenia się według tej metody mamy opanowane, a przypomnę tylko, jeśli nie wiesz, być może nie pamiętasz albo nie poznałeś nigdy, nie poznałaś metody Kolba, cyklu Kolba, to chcę powiedzieć, że on się składa z czterech kroków, z takich czterech etapów tego cyklu. Czyli pierwszym etapem będzie doświadczanie, czyli co robisz? Angażujesz się w jakąś praktyczną aktywność, w praktyczną działalność, czyli na przykład prowadzisz rozmowę w obcym języku albo grasz na gitarze, jakikolwiek jest twój poziom, testujesz jakieś nowe narzędzie, nowy program w pracy. Mózg wtedy oczywiście też uczy się najlepiej, kiedy czuje realne konsekwencje działań, czyli kiedy słyszy dźwięk, kiedy grasz na komputerze, na gitarze, czy kiedy widzi działanie pewnego programu. Krokiem drugim, czy drugim etapem cyklu Kolba będzie refleksja. Co robisz w refleksji? Analizujesz to doświadczenie, które właśnie przed chwilą przeprowadziłeś, czy które zrobiłeś, czyli co poszło dobrze, co mi się na przykład nie udało w tym procesie, jak mi szła ta gra na gitarze, czy w którym momencie korzystania z tego programu musiałem korzystać z instrukcji albo nie wiedziałem, co zrobić dalej. Jakie emocje generalnie towarzyszyły mi w trakcie tego doświadczenia. To jest właśnie ten punkt refleksji. Można dać taki przykład, że kiedy nagrywasz swoje wystąpienie publiczne i oglądasz je, szukasz takich punktów, które wymagają poprawy, które wymagają rozwoju, uzupełnienia wiedzy, a być może wykreślenia pewnych treści, które nie dają wartości odbiorcom finalnym.
W cyklu Kolba trzecim punktem, trzecim etapem będzie etap teorii. W tym etapie szukasz materiałów, szukasz wniosków, zasad, pewnych schematów, które wyjaśnią twoje doświadczenie, czyli to, co robiłeś w punkcie pierwszym. Na przykład czytasz o zasadach komunikacji albo uczysz się reguł gramatycznych, a wracając do pierwszych punktów, szukasz gdzieś materiału wideo, na przykład na YouTubie, jak lepiej uchwycić pewien akord na gitarze, czy jak obsłużyć dany program, bo być może w internecie są jakieś manuale i prościej ci będzie to po prostu u kogoś obejrzeć i posłuchać o tym. To jest właśnie ten etap w cyklu Kolba, czyli dlaczego to zadziałało albo dlaczego to nie zadziałało, to jest właśnie ten element, czy element w tym konkretnym etapie. I czwartym punktem w cyklu Kolba jest eksperymentowanie, czy też praktyka, bo różnie to jest nazywane w różnych źródłach. I w tym punkcie testujesz jakąś nową strategię w tych rozwiązaniach praktycznych, czyli poprawioną wersję mowy wygłaszasz ponownie, albo testujesz nowy akord na gitarze, który właśnie przed chwilą zobaczyłeś na kanale YouTube jakiegoś nauczyciela gry na gitarze i sprawdzasz, jak ci to wychodzi. Znowu mamy tę praktykę. Bo w cyklu Kolba chodzi o to, aby zamknąć cały ten proces i ponownie go zacząć, czyli to jest może nie takie perpetuum mobile czy zamknięte koło, tylko taka wielokrotność tego koła, aż dojdziesz do, chciałbym powiedzieć do perfekcji, no ale aż dojdziesz do takiego poziomu wysokiej akceptacji tego, co chcesz przyswoić, czy co chcesz wdrożyć, czego się chcesz nauczyć. I wracając do uczenia się przez uczenie innych, może to wyglądać w taki sposób. Powiedzmy, że chodzi o wykorzystanie sztucznej inteligencji w marketingu. Więc punktem pierwszym, jeśli chodzi o kwestię uczenia się według cyklu Kolba, no to będziesz chciał użyć czatu GPT do napisania jakiegoś postu na LinkedInie. Drugim punktem będzie refleksja, kiedy ocenisz jakość tego tekstu, czy ten tekst brzmi naturalnie, czy to jest tekst, który ty mógłbyś śmiało opublikować, bo jest on taki, jakbyś ty go napisał. Jakie ewentualnie prompty działają lepiej. Później mamy trzeci etap teorii, czyli przeczytaj jakiś materiał albo obejrzyj jakiś film o zasadach pisania promptów, o tym, jak wykorzystać sztuczną inteligencję w działaniach marketingowych. I w czwartym punkcie, czyli w tym eksperymentowaniu czy praktyce, stwórz nowy post, stosując poprawione prompty, stosując te metody, których nauczyłeś się na przykład z jakiegoś materiału wideo, czy być może jakiegoś prostego kursu online. Więc tak wygląda wtedy cykl Kolba w czwartym filarze uczenia siebie przez uczenie innych, czy dzięki uczeniu innych.
Dlaczego to działa? Generalnie nasz mózg lubi łączenie różnych metod, lubi synergię. Dużo lepiej zapamiętuje pewne rzeczy, kiedy angażuje różne obszary swojej aktywności mózgowej, kiedy może zarówno działać kora przedczołowa, jak i hipokamp, który bierze proces, czy który bierze udział w tych procesach doświadczania przez uczenie się, czy różnych metod uczenia się. Unikasz też nudy, bo również możesz przeplatać różne techniki, jak powiedziałem przy okazji tej pierwszej metody, pierwszego filara, możesz go włączyć w drugim etapie, kiedy już trochę przyswoisz wiedzy poprzez to powtarzanie w czasie, to wtedy możesz również zacząć rysować mapy myśli, możesz zaprosić kogoś do dyskusji, czy sam ze sobą próbować dyskutować, czyli łączysz te metody. Nie ma tej takiej rutyny, która mogłaby powodować, że utracisz na przykład motywację do nauki. Tutaj ta motywacja jest wtedy taka wewnętrznie wywołana, bo angażują cię te sposoby uczenia się. Budujesz też kompetencje, a nie tylko swoją wiedzę, bo możesz łączyć zarówno cykl Kolba z pozostałymi metodami, możesz przeplatać to, możesz przy okazji uczenia się pewnej części materiału korzystać z jednej techniki, przy okazji innego, większego lub łatwiejszego materiału możesz wykorzystać inną technikę, wybrać taką, która u ciebie sprawdzi się najbardziej. I to pokazuje, że nawet najwięcej właśnie uczymy się, kiedy działamy, a tak naprawdę jest taki cytat, który chcę ci dać na zakończenie, że nie uczymy się przez doświadczanie, lecz przez refleksję nad tym doświadczaniem, czyli zastanawiamy się właśnie, co zadziałało, jak to zrobić lepiej, czego mi brakuje. Autorem tego cytatu jest amerykański pedagog, który miał duży wkład w proces kształtowania się obecnej edukacji. Nazywa się on John Dewey, oczywiście jeśli to poprawnie przeczytałem. Na zakończenie chcę powiedzieć, że cykl Kolba to pewnego rodzaju mapa, a naukowo potwierdzone metody, jak ta metoda Feynmana czy metoda powtarzania w czasie, to są narzędzia, które pomogą ci uczyć się efektywnie i wykorzystać te metody, o których mówiłem dzisiaj. Widziałem też w wielu materiałach takie wskazówki, żeby wybrać jakiś cudowny długopis, wybrać sobie świetny jakiś zeszyt, w którym ci się będzie pisało, bo wolisz kratkę, albo wolisz linię, czy wolisz inne materiały, w których chcesz robić sobie notatki czy mapy myśli. I kiedyś, kiedyś wywołało to lekki uśmiech, natomiast dzisiaj chcę o tym powiedzieć, że może to brzmi śmiesznie, ale takie drobiazgi jak to, czym piszesz, jakich kolorów używasz, w jakim zeszycie piszesz, gdzie to piszesz, czy masz przy sobie twoją ulubioną herbatę, czy słuchasz jakiejś muzyki, która wspiera twoje procesy edukacyjne, to wszystko ma znaczenie. To jest coś, co można powiedzieć, że jest elementem tego procentu składanego, tego efektu kumulacji, compound effect, jak nieraz polecałem tę książkę. Chodzi o to, że nawet drobne, małe zmiany mogą wpływać na rezultat końcowy.
Można powiedzieć, że to jest trochę taka zasada kosztów marginalnych, czyli malusieńkie rzeczy pojedynczo nie stanowią prawie żadnej różnicy, ale kiedy połączysz wiele takich drobnych rzeczy, czyli połączysz swój ulubiony jakiś fajny długopis, notatka w twoim fajnym, nowym, ładnym zeszycie, przy okazji pijesz sobie swoją smaczną, ulubioną herbatkę i słuchasz genialnej muzyki, a dodatkowo korzystasz z technik, o których przed chwilą mówiłem, to to będzie tylko wpływało pozytywnie na cały proces trwałej edukacji, trwałego uczenia się, dobrego zapamiętywania tego, czego w danym momencie musisz się nauczyć. Te metody są różne, te metody można stosować do różnych materiałów. Powiedziałem Ci, jakie są przykłady, dlatego mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Ciebie wartościowy i będziesz mógł, mogła go wykorzystać na różnych etapach swojego long life learning, czyli uczenia się przez całe życie. A chcę Ci też podziękować za to, że zostałeś, zostałaś ze mną do końca tego materiału. Dziękuję za to, zapraszam do subskrybowania kanału Rozwój Osobisty dla Każdego na YouTubie, czy też do obserwowania tego kanału w innych aplikacjach do słuchania wyłącznie audio. Wszystkiego dobrego i słyszymy się za tydzień z kolejnym odcinkiem podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Rozwój Osobisty dla każdego.